Natomiast jeśli chodzi o wystąpienie pani dyrektor, to muszę powiedzieć, że w znaczącym stopniu pani dyrektor wyolbrzymiła te niby szkody. Ja opierałem się nie tylko na liście podpisanym przez dwóch zacnych mieszkańców Wschowy, ale w podobny sposób, podobne komentarze słyszałem od znacznie większej ilości osób. Zgadzam się z tym, iż określenie powszechny odbiór było pewnym nadużyciem. No to jest kwestia definicji, co rozumiemy przez powszechny odbiór. No na pewno ja nie miałem kontaktu z tysiącami osób, tylko z kilkudziesięcioma. Nie było moim zamiarem kogokolwiek ranić. Jeśli w jakiś sposób dotknąłem pani dyrektor, to bardzo serdecznie ją przepraszam. To nie był mój zamiar. Moim zamiarem było pokazanie pewnego zjawiska. Jeśli przekroczyłem w odbiorze pani dyrektor tu jakieś granice, to bardzo serdecznie ją za to przepraszam. Tyle, jeśli chodzi o tę drugą sprawę. I teraz, ponieważ to jest punkt wolne głosy i wnioski, rozumiem, panie przewodniczący, iż tutaj mogę przeczytać oświadczenie, które nie znalazło się jako odrębny punkt.
Proszę bardzo, może pan mówić według uznania.
Dobra, więc czytam oświadczenie, które zostało podpisane przez całą opozycję. Oświadczenie. Rosyjski marszałek Izby Wyższej tamtejszego parlamentu Borys Gryzłow gromko oświadczył, cytuję: Duma to nie miejsce do dyskusji. Koniec cytatu. Być może Duma w niedemokratycznej Rosji to rzeczywiście nie jest miejsce do dyskusji. Być może. Ale Rada Powiatowa we Wschowie, funkcjonująca w ramach struktur demokratycznego państwa prawa, bez wątpienia jest jednak miejscem do dyskusji i to miejscem, którego w żaden legalny sposób zakwestionować się nie da. Tymczasem coraz więcej zachowań pana przewodniczącego Ryszarda Szumskiego, wymownym tego przykładem była chociażby ostatnia sesja Rady, jako żywo przypomina marszałka Borysa Gryzłowa. My, członkowie demokratycznej opozycji w Radzie, stanowczo protestujemy przeciwko tego typu praktykom i w związku z tym publicznie zadajemy panu przewodniczącemu następujące pytania.
Pierwsze, na jakiej podstawie przeszkadza Pan zabierającym głos członkom opozycji, każdorazowo komentując ich wystąpienia oraz cenzurując je? Czy rzeczywiście uważa Pan, że obrona władzy przed trafną, merytoryczną krytyką opozycji to wystarczający powód? Dwa. Na jakiej podstawie straszy Pan i szantażuje krytycznie wypowiadających się członków opozycji, że odbierze im Pan głos w trakcie wypowiedzi? Czy Pan nie rozumie, że głos radnemu można odebrać tylko w ściśle określonych ustawowo okolicznościach, a nie według widzimisię Pana Przewodniczącego? Słuszna, a nawet i niesłuszna krytyka rządzących to jednak stanowczo za mało, aby odebrać głos radnemu. Wolność wypowiedzi radnego może i powinna ograniczać tylko jedno kryterium, kryterium prawdy. O spełnienie tego kryterium dbamy w sposób szczególny. Trzy. Na jakiej podstawie przerywa Pan czytającemu niekorzystną dla Pana interpelację, nierozumnie komentując ją oraz próbując narzucić wygodną dla władz treść oraz formę? Kto i kiedy nadał Panu takie uprawnienia? Czyżby przeniesienie punktu interpelacje na sam koniec porządku obrad oraz niezgodne z prawem ograniczenie interpelacji tylko do formy pisemnej nie dość wystarczająco chroniło władzę przed niewygodnymi zarzutami, pytaniami i wątpliwościami opozycji? Cztery. Czemu ma służyć manipulowanie treścią protokołów z obrad sesji Rady? Nienagrywanie istotnych i ważnych wypowiedzi opozycji, spłycanie ich treści czy całkowite pomijanie? Jeśli nie ukrywanie przestępczych i bardzo wstydliwych dla władzy faktów, to czemu? Pięć. Dlaczego kupowane od prywatnego przedsiębiorcy nagrania z obrad sesji Rady chowane są do szuflady przewodniczącego Rady, a nie zamieszczane w internecie? Czyżby chodziło o realizację zasady władza bliżej ludu, czy może o realizację nieco innej zasady, po wyborach władza jak najdalej od ludu? Sześć. Jakim prawem współfinansowana ze środków starostwa Gazeta Powiatowa jest wykorzystywana przez członków zarządu powiatu do walki z opozycją? Dlaczego odpowiedzi, punkt siódmy, na pisemne interpelacje radnych opozycji podpisywane są przez nieuprawnionych pracowników, w najmniejszym stopniu nie dotyczą podnoszonych problemów oraz ukrywają oczywiste fakty i żądane informacje? Stanowczo domagamy się odpowiedzi na nasze pytania i nasze wątpliwości, a nie pytania, które sami sobie Państwo stawiacie i sami odpowiadacie. Szanowny Panie Przewodniczący, choćby Pan stawał na uszach, choćby na uszach stawali wszyscy Pańscy koledzy, nie skłamcicie dzisiejszej opozycji. Konstruktywnej, mocno merytorycznej, twardej i zwartej. Będziecie musieli z nami żyć. Z agresywnością znacznie większą niż dotychczas będziemy pokazywali wasze sztandarowe osiągnięcia, marnotrawstwo i niegospodarność, nepotyzm i kumoterstwo, głupie i nieprzemyślane oraz społecznie szkodliwe decyzje, wcale nierzadkie przypadki łamania prawa, kradzieże pieniędzy i mienia, totalną nieudolność i niekompetencję, horrendalnie wysokie i nieracjonalne zadłużenie, zdecydowanie nieadekwatne w stosunku do umiejętności osiąganych rezultatów zarobki starostów.
Szanowny Panie Przewodniczący, błagamy Pana najmocniej jak tylko możemy. Niech Pan nie idzie tą drogą, niech Pan nie idzie drogą marszałka Borysa Gryzłowa. To droga donikąd. I na koniec wiadomość, która w zależności od wariantu, za którym Pan się opowie, może być albo optymistyczna, albo pesymistyczna. Jeśli w dalszym ciągu pozostanie Pan równie niereformowalnym jak dotychczas, to niewykluczone, iż pseudonim, który zwiąże się z pańskim nazwiskiem, będzie brzmiał Marszałek Borys Gryzłow. Podpisy członków opozycji.
Dziękuję bardzo.